Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, dzieje apostolskie opowiadają nam o losach Kościoła po wydarzeniu Pięćdziesiątnicy. To dzięki niej grupa rozproszonych i ogarniętych strachem ludzi stała się wspólnotą świadczącą o zmartwychwstaniu Jezusa w mocy Ducha Świętego. Pytanie, które postawił Jezusowi, które Jezus postawił Szawłowi z Tarsu, dlaczego mnie prześladujesz, dotyczyło Kościoła, którego Chrystus jest głową i z którym się identyfikuje. Szaweł nie tyle zwalczał samego Jezusa, ale Jego uczniów, ponieważ oni są Jego ciałem żyjącym w historii.
Kościół, jak powiedział w pierwszej homilii papież Leon, jest arką zbawienia, płynącą po falach historii, latarnią morską, która oświeca noce świata. Kościół nie jest Chrystusem, ale On w nim żyje. Szaweł doznał pod Damaszkiem olśnienia. Nie było to wyłącznie nawrócenie moralne. To było spotkanie twarzą w twarz ze zmartwychwstałym Jezusem, które całkowicie odmieniło jego życie. Światło Chrystusa. Szaweł, doznając olśnienia, doświadczył również własnej ślepoty i ciemności, bo blask Chrystusa uświadomił mu jego zaślepienie. Można powiedzieć, że zawsze, kiedy zbliżamy się do tego światła, to doświadczamy własnej grzeszności, bo widzimy, że niczym nie jesteśmy w stanie sobie zasłużyć na łaskawe Boże wejrzenie, że jesteśmy kochani bezwarunkowo i za darmo, dlatego że Bóg jest dobry i nas chce, i nas przygarnia. I można powiedzieć, że to właśnie oświecenie, którego doznał Szaweł, które także czasami staje się naszym udziałem, właśnie skutkuje w naszym doświadczeniu poczuciem własnej grzeszności. Zawsze trzeba o tym pamiętać. Dzisiejszy fragment z Dziejów Apostolskich zwraca też uwagę, że zmartwychwstały Jezus posłużył się konkretnymi ludźmi, którzy wprowadzili Szawła do wspólnoty Kościoła. Spotykamy Ananiasza, któremu bardzo nie spodobała się misja jaką otrzymał, i robił wszystko, co możliwe, żeby się wymigać. Nie wierzył w szczerość nawrócenia Szawła, ale również on przejrzał dzięki światłu zmartwychwstałego. Także nie widział już w pewnym momencie w Szawle wroga, ale brata. Nastąpiło całkowite przemienienie nie tylko postrzegania własnego życia w przypadku Szawła, ale również sposobu postrzegania innych ludzi, jak w przypadku Ananiasza, bo spotkanie ze zmartwychwstałym powinno odmienić nasze spojrzenie na innych. To nowe życie, które stało się udziałem Szawła z Tarsu pod Damaszkiem, otrzymujemy podczas Eucharystii, kiedy karmimy się Słowem i ciałem Chrystusa w Komunii Świętej. Zaczynamy żyć Jego życiem, które już tutaj staje się udziałem naszym w wieczności. Uczestnictwo w Eucharystii utrzymuje nas przy życiu, które otrzymaliśmy w momencie naszego chrztu. Sprawia, że łaska Boża przepływa przez nasz umysł, serce, słowa, gesty, przez całą osobę. I na ile jesteśmy zjednoczeni z Jezusem, na ile karmimy się Nim, na tyle możemy kochać, przebaczać, przekraczać swoje nawyki, uprzedzenia, wady, przezwyciężać negatywne emocje. Ewangelia podkreśla, że nie jesteśmy samowystarczalni i że to właśnie samowystarczalność była tą ślepotą, z której został wyprowadzony Szaweł z Tarsu. Wydawało mu się, że sam sobie poradzi, że wystarczą mu zdolności, tradycja ojców, gorliwość w zwalczaniu błędów, czysta religijność, zachowywanie przepisów prawa. I przez to wszystko chciał siebie zbawić. I to było jego ślepotą. I właśnie tą największą łaską, jakiej doznał, było to spotkanie ze zmartwychwstałym, które nie tylko Przemieniło jego życie, także z prześladowcy stał się ewangelizatorem, ale w ogóle zmieniło jego spojrzenie na Boga, na siebie, na wszystko wokół. To jest właśnie owoc, jaki przynosi spotkanie ze zmartwychwstałym. To spotkanie ze zmartwychwstałym przeżywamy właśnie teraz, kiedy tu się spotykamy.